Od blisko 30 lat w Polsce działa Fundacja Rodzić Po Ludzku, której celem jest, aby każda kobieta mogła urodzić swoje dziecko w godnych warunkach, otoczona szacunkiem oraz troskliwą i uważną opieką ze strony personelu szpitala. Od kilku lat fundacja organizuje akcję edukacyjną Tydzień Godnego Porodu, która po raz pierwszy odbędzie się także w świnoujskim szpitalu od 21 do 23 maja.
To już jest 30 lat pracy Fundacji Rodzić Po Ludzku. Tak, ale teraz ta Fundacja Rodzić Po Ludzku robi dużo wydarzeń, w których można uczestniczyć dla szpitali powiatowych. Jest bardzo duży taki związek i współpraca między Fundacją Rodzić Po Ludzku i szpitalami powiatowymi. I tak nam też się właśnie udaje z Fundacją Rodzić Po Ludzku zrobić właśnie Tydzień Godnego Porodu przez nasz oddział i przez szpital tutaj w Świnoujściu dla pacjentek i ze Świnoujścia, i z ościennych powiatów, bo na pewno będzie to bardzo dobrze rozpropagowane, żeby pacjentki mogły przyjść.
Na przyszłe mamy czekają 3 dni pełne warsztatów, konsultacji i zajęć, aby jak najlepiej przygotować się do porodu i późniejszego pobytu w szpitalu.
Przez te 3 dni będą mogły pacjentki spotkać się tak samo właśnie z fizjoterapeutami, z psychologami, z ginekologami. Będą mogły się nauczyć masażu noworodka, bo będzie pokazywane. Psycholog będzie mówił o zagrożeniach albo też po porodzie, kiedy dużo kobiet przeżywa jednak po porodzie taką, nie powiem, że depresję, ale zawsze jak troszeczkę załamania, kiedy przytłoczy ją ten nawał pracy z noworodkiem, więc też pomoże im przejść przez to. Będzie pani fizjoterapeuta uroginekologii, która będzie mówiła, jakie ćwiczenia wykonywać w ciąży i po porodzie. No, ginekolodzy też odpowiedzą na wszystkie pytania. Będzie można zwiedzić salę porodową, ale całym tematem właśnie tej akcji Rodzić Po Ludzku i tego tygodnia godnego porodu jest zbudowanie swojego własnego planu porodu. Będą mogli z położnymi, bo dużo położnych z naszego oddziału będzie w tym uczestniczyć, stworzyć swój własny plan porodu, jednocześnie widząc, jakie plany porodu są stworzone w Polsce. Bo chcemy właśnie, żeby pacjentki były świadome raz swoich praw, a dwa też tego, co mogą oczekiwać od nas, od szpitala, od oddziału, żeby były świadome tego. Więc przez 3 dni codziennie będziemy się z nimi spotykać. Zapraszamy wszystkie panie, jest to akcja bezpłatna. Mogą przyjść z partnerami, mogą przyjść z dziećmi. Dobrze, w zależności jak przeczytają sobie plan, żeby w pierwszy dzień do masażu noworodku przyniosły lalki. Dobrze, gdyby w drugi dzień do spotkania z fizjoterapeutką przyniosły odpowiednie stroje do ćwiczeń. Ale wszystko będzie to na plakatach, które będą umieszczone w mieście, w szpitalu, tak samo w ośrodkach zdrowia.
Na przestrzeni lat, także dzięki Fundacji Rodzić Po Ludzku, sporo zmieniło się w opiece okołoporodowej. Dziś przyszłej matce podczas porodu może towarzyszyć wskazana przez nią osoba.
W związku z tym, że ja mam różnicę między dziećmi 10 lat i pamiętam, jak rodziłam syna, kiedy w szpitalu można było, tylko mąż nie mógł wejść ani do porodu, ani w ogóle na salę porodową, ani w ogóle na oddział ginekologiczny. A później po 10 latach rodziłam córkę, gdzie już mógł od razu uczestniczyć i przy porodzie, i dostać tą córkę na ręce, i mógł być przy kąpaniu dziecka. To podejście dzięki akcji Rodzić po ludzku jest diametralnie różne. My cały czas staramy się, żeby pomóc pacjentkom, respektować ich prawa i wychodzić naprzeciw ich potrzebom, bo najważniejszą osobą w trakcie porodu to jest matka i jej mąż, partner bądź inna osoba towarzysząca, bo mamy różne osoby towarzyszące i to nie zawsze musi być mąż czy partner, ale może być to siostra, koleżanka, mama, na każdego się zgadzamy. I to już myślę, że jest bardzo dużo, że nie ma przeszkód, żeby osoba towarzysząca pomogła pacjentce psychicznie przejść w tam jedno z najważniejszych okresów jej życia. Więc to jest dużo. Oprócz tego na pewno podejście do kąpieli, że nie kąpie się od razu noworodków po porodzie, że w trakcie kąpieli może przyjść tak samo jej mąż i uczestniczyć w tym, że dzieci, ale takie, bym powiedziała, większe, nie dzieci małe w wieku takim wczesno-przedszkolnym. Nie staramy się, żeby nie wchodziły na oddział położniczy, bo zawsze się boimy różnych chorób wirusowych, ale też mama może wyjść i z tym dzieckiem się zobaczyć, nie ma tutaj żadnego problemu w tym momencie. To jest. Oprócz tego same podejście do samego porodu, czyli już nie nacinanie krocza, czyli mogą rodzić w swoich koszulach, co obecnie mogłyby pacjentki się zacząć śmiać z tego, jak to, bo nie mogłam rodzić. Tak, nie mogły, dostawały koszule szpitalne i mogły rodzić tylko w koszulach szpitalnych. Teraz jeżeli pacjentka nie chce rodzić, to dostaje jednorazowego użytku, a nie już koszulę z pralni. Niby małe rzeczy, a jednak bardzo dużo.
Szczegóły wydarzenia można znaleźć na Facebooku na profilu Rodzimy w Świnoujściu. Patronat medialny nad Tygodniem Godnego Porodu w Świnoujskim Szpitalu objęła Telewizja Słowianin.